Puściliśmy powietrze, rozpinamy wszystkie tutaj szybko złącza elektryczne, pneumatyczne. Przekręcimy oponę do dołu i rozpinamy pasy. Ok, zobaczmy, jak się wygrzało. Mamy tutaj papier, który nakleiliśmy, żeby nam nie zniszczyło maty grzewczej, żeby się guma nie przykleiła do maty grzewczej. Dobra, widzimy, wszystko to jest pięknie, twardo zwulkanizowane. Super. To możemy wyciągać worki. Dobra, jesteśmy na etapie wyciągania worków wypełniających. Wyciągamy teraz poduszkę płaską dociskową i matę grzewczą. Matę grzewczą nie wyciągamy za przewody przyłączeniowe, tylko tu jest oczywiście troszeczkę ciepła. I widzimy, nasz wkład naprawczy jest tutaj perfekcyjnie zwulkanizowany. Wszystko tutaj ładnie się wgrzało. Nasza łata terma dosłownie wtopiła się w tą oponę. Po wystygnięciu możemy przejść do szlifu estetycznego i opona będzie mogła być montowana i przekazana do użytkowania.